Program Samsung Recovery 6 posiada bardzo wiele przydatnych funkcji. Jedną z nich jest kopiowanie dysku. Pozwala ona z łatwością kopiować obraz z systemem Windows lub ustawieniami fabrycznymi ze starego dysku na nowy dysk twardy. Na przykład kiedy chcesz wymienić dysk na dysk o większej pojemności lub na dysk SSD. Program Samsung Recovery 6 można uruchomić zarówno pod systemem Windows, jak i w trybie DOS. Dzięki temu, jeśli pojawią się problemy z uruchomieniem systemu Windows, można go łatwo przywrócić programem Samsung Recovery w trybie DOS. Aby uruchomić program Samsung Recovery 6 w trybie DOS, włącz komputer i podczas rozruchu naciśnij klawisz F4. System uruchomi się w trybie odzyskiwania i wyświetli się ekran startowy programu Recovery. Pamiętaj, jeśli poziom baterii jest zbyt niski, program Samsung Recovery nie uruchomi się. Jeśli chcesz uruchomić program Recovery w systemie Windows, po prostu wyszukaj na ekranie głównym ikonę Recovery i kliknij ją. Po uruchomieniu program poprosi o podłączenie zewnętrznego nośnika, na który chcesz skopiować dysk Twojego komputera. Podłącz go i kliknij OK. Pamiętaj, w przypadku wykonywania kopiowania dysku Twojego komputera, dane na nowym dysku zostaną bezpowrotnie utracone. Aby rozpocząć, kliknij ikonę Kopiowanie dysku. Jeśli pracujesz w systemie Windows, może pojawić się komunikat z informacją, że wykonanie kopii dysku może wykonać jedynie administrator komputera. Kliknij OK, aby kontynuować. Pojawi się okno kopiowania dysku z dostępnymi opcjami. Pierwszą z nich jest wybór punktu odzyskiwania. Wybierz, który punkt odzyskiwania dysku ma być zapisany na kopii dysku i przewiń okno w dół. Teraz, jeśli chcesz, podziel partycję nowego dysku, przesuwając suwakiem w lewo lub w prawo. Partycja C ma swoje wymagania minimalne, aby system działał prawidłowo. Nie można zatem ustawić dowolnej wartości. Jeśli ustawiłeś już wszystkie opcje, kliknij Kopiowanie dysku, aby rozpocząć. Pojawi się komunikat z informacją o konieczności ponownego uruchomienia komputera. Kliknij OK, aby kontynuować. Komputer zrestartuje się i pojawi się okno programu Recovery z potwierdzeniem, czy chcesz wykonać kopiowanie dysku. Kliknij Tak, aby kontynuować. Pamiętaj, wszystkie dane na nowym dysku zostaną bezpowrotnie utracone. Pojawi się okno pokazujące postęp wykonywania operacji, rozmiar pliku oraz czas trwania operacji. Ta czynność może trwać od kilkunastu do kilkudziesięciu minut. Pamiętaj, podczas tworzenia kopii dysku komputer powinien być podłączony do zasilacza sieciowego oraz nie należy go odłączać od zasilania. Przerwanie zasilania w trakcie wykonywania kopii dysku spowoduje konieczność powtórzenia procesu od początku. Po zakończeniu pojawi się komunikat. Kliknij OK i jeszcze raz OK, aby ponownie uruchomić komputer. Nowy dysk jest już gotowy do instalacji w Twoim komputerze. To wszystko. Właśnie nauczyłeś się, jak wykonać kopię dysku za pomocą programu Samsung Recovery 6. Dziękujemy i zapraszamy do oglądania pozostałych poradników.